I zapraszam Was do takiego krótkiego, szybkiego szorcika na temat technologicznych wieści właśnie w tym tygodniu. Taki dodatkowy materiał, który e, może zrekompensować troszeczkę brak materiału w jednym z dniów tygodnia, e, w którym właśnie ukazywał się materiał na temat pada DualSense e, właśnie z konsoli PlayStation pięć, w której właśnie nie było materiału z newsami, więc dzisiaj zrobię taki właśnie mały, krótki szorcik, który ma uzupełnić właśnie tą lukę w technologicznych wieściach. A w dzisiejszym materiale zobaczymy między innymi jak wygląda wydajność PlayStation cztery, jeżeli chodzi o grę Cyberpunk, czy daje sobie radę właśnie PlayStation oraz Xbox One właśnie e, z tą grą, oraz zobaczymy, ile kosztuje produkcja e, iPhone'a dwanaście Pro. Więc e, jeżeli Was takie tematy interesują, taki shorcik, to zapraszam Was do dalszej części materiału. Jak zapewniają nas producenci właśnie gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, gra może działać zaskakująco dobrze na konsolach poprzedniej generacji czy obecnej generacji, w zależności jak kto to określa. Mówię tutaj o konsoli PlayStation cztery oraz Xbox One czy Xbox One S czy PlayStation właśnie cztery Slim tak zwane. I tutaj właśnie, jeżeli chodzi o to, właśnie producenci, a dokładnie w osobie Adama Kicińskiego, poinformowali nas o tym, że właśnie ich gra jest zaskakująco dobrze działa właśnie na starszych konsolach. Tylko teraz pytanie jest, co znaczy działa ona zaskakująco dobrze? Czy spodziewali się oni, że będzie grała, że będzie gra działała w dziesięciu klatkach na sekundę i działa w piętnastu? Czy zaskakująco dobrze, że działa właśnie nam w stabilnych trzydziestu klatkach na sekundę? Ze względu na możliwości graficzne właściwie w tej właśnie grze w Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, które no widzieliśmy, że do gra dość wygląda ciekawie w tym momencie. Wiadomo, pierwsze rendery tak były takie średnie, ale w tym momencie właśnie wygląda, że działa, wygląda właściwie naprawdę, naprawdę ciekawie i być może właśnie im się rozchodziło to, że działa w stabilnych trzydziestu klatkach na sekundę. Właśnie to jest takie, taka kwestia, no ciężko jest to zinterpretować, jak może właśnie, co autor miał na myśli, że działa zaskakująco dobrze. No czy oni spodziewali się na przykład, że będzie działała, mówię, w dziesięciu klatkach na sekundę, a działa nam w piętnastu? E, czy, czy to, że, że spodziewali się, że będzie działała w dwudziestu, dwudziestu pięciu, a działa nam w trzydziestu? No, mogli powiedzieć właśnie jakąś taką informację właśnie między innymi w, jaki, w jakim klatkarzu gra działa, żebyśmy mogli sobie powiedzieć, no, no dobra, jest ok. A tak, co, co możemy na ten, z tej, z tej wypowiedzi wywnioskować? Wiemy na pewno, że gra na konsoli PlayStation cztery Pro oraz Xboxie One X działa dość ciekawie, takie właśnie filmiki już też widzieliśmy. Widzieliśmy również, że działa bardzo dobrze na konsoli PlayStation pięć oraz Xbox Series X. I tu właśnie widzimy, że gra działa naprawdę ciekawie, ale jeżeli nie mamy tak naprawdę żadnych filmików z tego, jak gra działa właśnie na konsolach PlayStation cztery oraz, oraz Xbox One.
Tych właśnie pierwszych oraz właśnie PlayStation cztery Slim oraz Xbox One S, czy tych odświeżonych wersjach. Więc e, trochę może niepokoić właśnie taka informacja i właśnie prawdopodobnie właśnie Adam Kiciński próbował właśnie uspokoić nas, uspokoić opinię publiczną, powiedzieć, że nie, działa spoko, działa fajnie, działa super. Tylko dlaczego nie powiedzieli chociażby w ilu klatkach średnio działa ta gra, wtedy byśmy byli bardziej spokojni, przynajmniej takie jest moje zdanie, bo dla mnie informacja, że działa zaskakująco dobrze, no nie jest jakąś, e, jakimś wyznacznikiem, bo w zależności co kto e, myśli nad tym, że działa coś zaskakująco dobrze. Dla jednego zaskakująco dzia- dobrze działa Maluch, bo jeździ, a dla innego zaskakująco dobrze działa Mercedes, bo, bo też jeździ, tak, jakaś jest klasa. Ale dla innego zaskakująco dobrze działa właśnie Lamborghini, które jedzie dużo szybciej, więc no każdy ma inne tego podejście, więc takie dziwne, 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 dziwne stwierdzenie. No nic, e, miejmy nadzieję, że ta gra będzie działała fenomenalnie, że będzie fenomenalną grą i e, że też to opóźnienie, które było właśnie ostatnio, które właśnie mówił też właśnie Adam Kiciński, że prawdopodobnie pomogło zoptymalizować tą grę jeszcze bardziej, więc e, miejmy nadzieję, że to wszystko będzie wtedy działało już na premierę bardzo płynnie, bardzo dobrze, nie będzie żadnych problemów, nie będzie żadnych bugów e, i wydajność e, właśnie będzie zadowalająca dla nas wszystkich, miejmy nadzieję, a nie tylko dla producentów gry. Dobrze, e, przejdźmy teraz właśnie do informacji na temat właśnie iPhone'a. E, dostaliśmy takie informacje właśnie, ile e, iPhone kosztuje. Dostaliśmy takie właśnie informacje chociażby, ile kosztuje panel O L E D, który jest zastosowany w nowym iPhone dwanaście Pro, który właśnie jest produkowany przez Samsunga, a Apple płaci za ten, za ten panel około siedemdziesiąt dolarów za sztukę. Dodatkowo model modem pięć G, który stosowany jest w tym urządzeniu, kosztuje dziewięćdziesiąt dolarów za sztukę. I tu jest właśnie ciekawostka, bo właśnie najciekawsze jest to właśnie, że nie ekran, nie procesor, który jest zastosowany w właśnie tym urządzeniu, kosztuje najwięcej, a właściwie moduł pięć G. To jest zaskakująca informacja, bo on kosztuje właśnie dziewięćdziesiąt dolarów, a procesor A czternaście Bionic kosztuje właśnie Apple jedynie czterdzieści dolarów za sztukę, więc no jest to taka, taka dość ciekawostka. Dodatkowo pamięć D RAM od firmy S K Hynix kosztuje dwanaście przecinek osiem dolara za sztukę oraz pamięć flash od Samsunga dziewiętnaście przecinek dwa dolara za sztukę oraz czujnik Sony C M O S kosztuje siedem do siedem cztery do siedem przecinek dziewięć dolara za sztukę. Więc jeżeli byśmy tak sumowali, to faktycznie cała produkcja iPhone'a nie kosztuje zbyt wiele. Oczywiście wiadomo, że te zesp-, te podzespoły trzeba jeszcze zmontować, e, trzeba całą dystrybucję rozprowadzić, więc to też nie można tak, co do, tak do końca powiedzieć, ile kosztuje właściwie produkcja tego właśnie iPhone'a, bo to jest tylko takie właśnie ceny, teoretyczne ceny podzespołów, które mamy właśnie w, w zastosowane właśnie w urządzeniu. Nie mamy też informacji, ile kosztuje chociażby bateria, e, nie mamy informacji, ile kosztuje wiele innych, e, czujników, czy chociażby nawet tafla szkła, e, Gorilla Glass, które są używane w tym urządzeniu, czy chociażby czujniki jakiekolwiek inne, chociażby ile kosztuje płytka drukowana, e, na której wszystkie podzespoły są osadzone. No, to jest tak naprawdę wiele, wiele zmiennych I wiadomo, że to nie są może jakieś tam wygórowane kwoty, które musi, muszą, musi za to firma zapłacić, ale mimo wszystko no zawsze to się składa na sumaryczną koszt produkcji właśnie takiego urządzenia. Tak, i dokładnie całość, e, wszystkie podzespoły właśnie tego iPhone'a kosztują nas czterysta sześć, znaczy nie nas, tylko firmy Apple, czterysta sześć dolarów. Więc Apple zarabia przeszło dwukrotnie, teoretycznie przynajmniej, przeszło dwukrotnie na swoich urządzeniach. Pamiętajmy też o tym, że czterysta sześć dolarów to jest cena podzespołów, jeszcze do tego trzeba to wszystko złożyć, roz-, rozdystrybuować i tak dalej. Także podejrzewam, że też kolejne dziewięćdziesiąt dolarów to kosztuje, więc dlatego przyjmuję cenę, e, powiedzmy właśnie czterystu, pięciuset dolarów, gdzie jest to powiedzmy jakąś tam połowę wartości tego urządzenia. Dodatkowo trzeba też zrobić system, wymyślić, zoptymalizować, bla bla bla. No nic, jeżeli taki właśnie shorcik Wam się spodobał właśnie z technologicznymi wieściami, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie spodobał, zostawcie łapkę w dół. Mam nadzieję, że ten właśnie materiał będzie właśnie w sobotę, w niedzielę właściwie. Ja go nagrywam już w piątek, razem właśnie z nagrywaniem materiału na sobotę, więc też takie, mm, takie coś nowego próbuję zaeksperymentować. Zobaczymy, czy to wszystko, jak to będzie wszystko finalnie wyglądało. Mam nadzieję, że właśnie spodobało się Wam to. Jeżeli tak, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. Na środeczku ikonka subskrypcji jak zawsze, po lewej i po prawej jak zawsze kolejne materiały z mojego kanału, które warto, myślę, zobaczyć. I w sumie chyba nie pozostało mi już nic innego, jak tylko pięknie z Wami pożegnać. Do zobaczenia. Cześć!